Cześć, witajcie moi drodzy, tu Arczi, oglądacie mój wędkarski świat. Dzisiaj miałem być w zupełnie innym miejscu, a znalazłem się tu, gdzie jestem. I nie, nie jest to miasto, choć widać za mną beton. Jest to rzeka Nysa Kłodzka. Tutaj jest, z tamtej strony za mną jest jaz. Z drugiej strony gdzieś tam w oddali jest tama. A ja znalazłem się tutaj dlatego, że mm, miałem ogólnie łapać z bellyboata, yy, miałem próbować na okonia na takim zbiorniczku zaporowym, na którym yy, lubię łapać, tam gdzie jest właśnie no kill, ale strasznie tam wiało i poza tym co drugie miejsce praktycznie było zajęte przez karpiarzy, także cała woda była poprzecinana z obu stron i tak naprawdę nie było w ogóle miejsca, żeby się tam wbić i, i no jakoś sobie tam swobodnie pływać na tym beliku. No ale głównie ten wiatr, bo, bo jednak w takim wietrze na ultralighta, którego mam dzisiaj ze sobą, nie, nie byłbym w stanie łapać. Więc jestem tu, gdzie jestem, czyli na tej Nysie Kłodzkiej. No i będę próbował za okoniczkami. Jak dzisiaj się dzień potoczy, co się wydarzy, stańcie ze mną, a zobaczycie. Dobra, zacznę sobie może od wypisania karty wędkarskiej, bo już dawno tego nie robiłem. Przypomnę sobie chociaż, jaki to jest numer łowiska. Na tej Nysie Kłodzkiej chyba siódemka z tego co kojarzę. Patrzcie. Zawsze zapominam wypisywać tej karty. I ostatnia data to jest dziewiątego czerwca, a ja od tej pory byłem chyba już jeszcze z dziesięć piętnaście razy na rybach, więc spoko. Dzisiaj jest dwudziesty siódmy.
Lipiec. No i tak jak mówiłem, mam dzisiaj ze sobą ultralighta i to jeszcze takiego raczej właśnie na belika, bo sto osiemdziesiąt trzy centymetry długości, ale na szczęście te brzegi są tutaj dość uregulowane i nie będzie większego problemu jakoś z dostępnością do wody. Nie mam też podbieraka, ale tym będę się martwił, kiedy będę ciągnął tego okona czterdzieści pięć centymetrów. <laughs> Oby taki wziął. Takie zmartwienia to ja mogę mieć. Dobra, jest dobrze. Powiem wam, że miejsce wytypowałem sobie zupełnie przypadkowo tutaj. A tu przed chwilą centralnie koło brzegu fajnie gonił okoń. Zaczynam sobie od Keitecha na dwugramowej główce. O, siedzi, siedzi, patrzcie, pierwszy rzut. Pierwszy rzut. Pięknie. Pięknie. Nieduży okonik, no ale o to mi tutaj właśnie chodzi. Jak był jeden, to na pewno będzie i więcej. Rzucę go sobie tam z drugiej strony. Woda się zrobiła strasznie zielona. Jest jakiś drugi szalony. Przyatakował, zmieniłem tylko troszkę lżejszą główkę. I takie coś. Teraz jest główka półtora grama. Jaskółka od Mikado Fish Fry. Ale taki piętnastak się przymeldował. Dzięki, że wpadłeś. Chyba mam pomysł ogólnie na tą rzekę. Jest ona strasznie porośnięta takimi wysepkami z tych glonów. No i na pewno te właśnie glony i inne wodorosty stanowią doskonałe miejsce do przyczajki na, dla takich okoni czy szczupaków. Wydaje mi się, że będę sobie po prostu obławiał te wyspy z jednej, z drugiej strony, z przodu.
I tak jak tutaj w tym przypadku powinno to dawać dzisiaj jakieś efekty. Nie mówię tu o jakichś tam dużych rybach, bo nie liczę na to, chociaż jak się trafi jakiś taki naprawdę spory okoń, to się nie obrażę. Ale głównie chodzi o to, żeby brało cokolwiek, żeby była zabawa. Przy okazji sprawdzę sobie tę moją teorię, choć na logikę wydaje się ona słuszna. Patrzcie, tutaj wykonałem króciutki rzut, zaraz przy tym, co tu rośnie, i od razu okonik tam wyskoczył. Jest kolejny na Keitecha. Tak jak mówiłem, blisko roślinności. Mały, bo mały, ale zawsze coś. Pomyślałem sobie, a co gdyby na raczka spróbował? Proszę bardzo. I na raczka też. Proszę bardzo. Ładny, ubarwiony pasiaczek. Takiego raczka. Maluch, bo maluch. Ale jest. Dzisiaj już chyba czwarty lub piąty konik. Więc całkiem fajnie. Zgodnie z moją teorią zbliżam się do Eldorado. Tutaj wszędzie we wodzie są takie wyspy jakichś roślin. A więc ja też już tam rzucam. O, idealnie. Ta rzeka wygląda, jakby stała w miejscu w ogóle. Kurde, już myślałem, że to jakiś mega okoń, bo tam tam tak goni. Co jest? A ja zielsko ciągnę. Okej, tutaj cały czas coś fajnie goniło. Więc myślę, jak się tu ustawia, to coś zaraz powinno wziąć.
Aj, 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 puścił. Ale był. Gumkę ściągnął. Piernik mały jakiś. Jeszcze raz spróbuję. Aj, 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 aj. A siedzi jednak, patrzcie, poprawił. A więc tutaj wszystkie te moje teorie są słuszne. Jest kolejny. Wszystkie takie z metra cięte. Ani większe, ani większe. Brzuszki mają dość grube, powiem wam szczerze. Jest tutaj tej drobnicy dość sporo. A już tam był następny. Tam jakaś parka musi być. Jak tam gumka? Już ogonek ściągnięty. Dobra. Kolejna próba. Aj, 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 no. Patrzcie. O kurczę. Teraz mi gumę zerwał. Siedzi. Aż wyskoczył z wody, ale wariat. Za trzecim razem się udało. Ten jakiś strasznie agresywny kokonik się najeżył. Wariat.
Ciekawe, czy jeszcze coś tam będzie siedzieć. Spróbuję jeszcze jeden rzut. Jest jeszcze jeden. O, kolejny taki waleczny. Praktycznie identyczny, a może centymetr dłuższy niż tamten. Takie coś. Jeszcze tam coś będzie. Spróbujmy. Trzeci okonik z tego samego miejsca. Jest jeszcze jeden, patrz. Ło. Ale waleczny. <laughs> Się najeżył w tej wodzie. O, chodź. Czyżby jakaś pa... I wszystkie się zapinają tak głęboko koło tego oka. Ten jakiś bladziuch trochę. To myślicie, że jeszcze tam będą? Spróbujmy. Będę próbował, dopóki się tam nie skończą. A i miałem skubnięcie. Jak na razie wyjechały cztery okonie. I jest szansa na piątego. Idealnie.
<laughs> Jest kolejny okonik. Świetna zabawa. Mógłby być tylko troszkę ciut, ciut większe. To byłoby jeszcze lepiej. Ale nie narzekam. Najważniejsze, że biorą. <laughs> Jeszcze jeden. Ale fajnie. Pierwszy raz chyba mam taką akcję w życiu, że z jednego jakiegoś takiego miejsca, byle jakiego, teoretycznie, wyjmuję okonika za okonikiem. Delikatnie zaczyna kropić, ale to jest naprawdę delikatnie. Patrz, dalej coś tam skubie. One tam jeszcze są. <laughs> Jest kolejny, jak na zawołanie. One tam po kolei chyba wychodzą z tego zielska i pięknie. Ale zabawa. Jest taki grubasek. Trochę. Patrzcie. Okoniki, okoniki. Namnożyło się ich jak króliki. Ciekawe, ile to potrwa. Patrz, kolejny, no, a już był. No nie wierzę, naprawdę. Co za jazda. Jest kolejny. Tam musi być jakieś naprawdę duże stado.
No i tak oto e, mój czas wędkowania dobiegł końca. Ja już tutaj powoli muszę się zwijać do domu, e, bo jeszcze mam kilka rzeczy do zrobienia, <laughs> a już jest późno. E, jeśli podobał Wam się odcinek, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. E, kto nie subskrybuje, ten może zacząć. E, komentarze też będą mile widziane. Mm, to był odcinek o sposobie na okonia z zarośniętej rzeki. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj tym sposobem nie wymyśliłem oczywiście nic nowego, nie była to żadna nowa przynęta, chodziło po prostu o zwyczajną obserwację wody i obławianie zielonych wysp znajdujących się w wodzie. Więc co, słuchajcie, ja zmykam, a wy rób ta co chcecie. <laughs> Na razie.